Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Jak widzicie, dzisiaj w bardzo dziwnych okolicznościach <laughs> nagrywam ten film w szklarni. To jest poniekąd spowodowane tematem, tytułem, no jak zwał, tak zwał. Jest to bowiem book tag polno-kwiatowy. Nie ma tu ani pola, kwiatów zasadniczo też nie, ale rośliny są. A na dworze kropi, więc stwierdziłem, że ta szklarnia nawet będzie jakimś w miarę dobrym wyborem. Tak został wymyślony przez panią Anię z kanału Czytam i Piszę. Obejrzałem go u niej, obejrzałem go u Mirka, który go zrobił, obejrzałem go też u Kasi z kanału o książkach i stwierdziłem, że świetny pomysł na wakacje. Przed moim urlopem można będzie coś takiego lżejszego zrobić i wam pokazać. No i oczywiście tak sobie ustaliłem, że tutaj na niedzielę będzie ten book tag i o nim prawie zupełnie zapomniałem, nie myślałem, nie zastanawiałem się. I dopiero jak usiadłem dzisiaj nad wyborem tych książek, to sobie przypomniałem, dlaczego ja robię tak rzadko book tagi, bo fatalnie, ale to po prostu fatalnie, zobaczycie za chwilę, idą mi jakiekolwiek skojarzenia. Takie book tagi, które powiedzmy były dla mnie w miarę proste i zrobiłem je szybko, to już je zrobiłem, mówiąc krótko. Natomiast no niestety te, gdzie trzeba myśleć nieco bardziej abstrakcyjnie, są dla mnie nie do przeskoczenia, więc okazał się ten book tag trochę drogą przez mękę. Znaczy nie ze wszystkimi oczywiście kwiatkami miałem problem. Druga sprawa jest taka, że może to wynika z tego, że tu dookoła mnie jest ogród i powiem szczerze, jakby mnie do tego ogrodu ktoś dopuścił na odległość ręki, to tu by rosły świerki i sosny i nic poza tym, nic zupełnie. Więc może to też wynika z tego, ale z drugiej strony, jak zobaczycie, jakieś tam skojarzenia będę miał. No, book tag jest polno-kwiatowy, więc zaczynajmy. Pierwsze jest zboże. No tutaj no nie będę oryginalny z wyborem książki, bo to u Mirka się już też znalazło, ale no moje też pierwsze skojarzenie było no oczywiście buszujący w zbożu Salingera. Z tym, że może trochę jakby bardziej, znaczy może trochę inaczej do tej książki podchodzę, bo ja ją przeczytałem chyba w tym wieku, kiedy ona robi największe wrażenie, czyli będąc, nie wiem, czy równolatkiem, czy niewiele starszym od głównego bohatera. I to była taka książka, która mi się wtedy wydała bardzo tarantinowska, ale <laughs> oczywiście nie w to, że tam się krew leje hektolitrami, tylko w rozmowach, w dialogach, tak? W tych jakichś różnych, nie wiem, całych monologach o niczym, o jakichś kaczkach, którym nogi przymarzają do stawów i tym podobnych rzeczy, to spokojnie dla mnie, to ja widziałem, że to jeśli by to miał ktoś sfilmować, to Tarantino, no ale Salinger nie lubi kina. Zresztą dał temu wyraz w książce, to chyba nie miałoby racji bytu nawet. No i kwestia jest taka, że wtedy ta książka mi się bardzo podobała. Ale wracając do niej po latach, też już chyba było bardzo dawno temu, przypominając ją sobie, zobaczyłem, że ja zupełnie inaczej odbieram głównego bohatera. Tak jak kiedyś odbierałem go, tak jak on by pewnie chciał być odbierany, czyli jakiego takiego prawego buntownika, który tutaj jest właśnie odrzucony przez to zakłamane mieszczańskie społeczeństwo. Jak zacząłem się tej książce przyglądać, to zacząłem zadawać sobie pytania, czy to, co on mówi, na pewno jest prawdą. Czy jego sądy o rzeczywistości nie są zbyt pochopne? No bo jeżeli mamy do czynienia z facetem, który ocenia drugiego człowieka na podstawie walizki, jakiej ten człowiek używa, to coś jest z nim bardzo nie tak. I tam jest taka jedna z kluczowych chyba scen dla całej tej książki, kiedy on traci taki, no jeden z ostatnich punktów podparcia w rzeczywistości, to znaczy zaufanie do tego swojego nauczyciela jedynego, który go tam chronił i jakoś pozytywnie do niego podchodził. Po tym jak on nocuje u tego nauczyciela i ten nauczyciel przychodzi do niego i głaszcze go po głowie i on sobie już dopowiada, że to na pewno była próba molestowania. A co jeśli nie? No właśnie. I ja teraz tego Holdena odbieram, Holden chyba się główny bohater nazywa, zupełnie inaczej. On mi się wydaje jakimś człowiekiem, który naprawdę powinien trafić na leczenie, bo to on robi, no nie społeczeństwo jemu, to on robi krzywdę sobie i ludziom dookoła siebie również, więc trochę zmienił się mój odbiór tej książki, ale nie zmienia to faktu, że świetnie mi się ją czytało i uważam, że jest naprawdę sprawnie napisana. Aha, widzę, że już aparat tu będzie miał wielkie problemy z ostrością, no trudno, nic na to niestety nie poradzę. Drugą roślinką były tutaj maki. Maki, no oczywiście zaczęły się tutaj już powoli moje problemy ze skojarzeniami, ale tutaj jeszcze udało mi się z tego wyjść, bo przypomniałem sobie, że mak to przecież też roślina narkotyczna. Jeżeli popytacie albo sami kojarzycie nawet ludzi, którzy tam mieszkają na wsi, może też, nie wiem, sąsiadów waszych, opowiadają wam historię z dawnych lat, to nie jedna osoba sobie życie przez maki zmarnowała. A skoro narkotyki, to mam taką jedną książkę, bo no, to nie jest temat, którego ja bym poszukiwał jakoś w literaturze bardzo mocno. Pamiętam zawsze, że wśród znajomych to zawsze było tak, że była taka grupa, no, na pewnym etapie dorastania te książki o narkomanach. Nie mówię o książkach o narkotykach, bo to chyba są, znaczy na pewno nawet dwa różne rodzaje książek, ale te książki o narkomanach, że tam się pochłaniało, nie wiem, mnie to jakoś nigdy nie kręciło, ale była jedna, która zrobiła na mnie olbrzymie wrażenie.
I to jest dość zaskakujące, bo to jest książka napisana przez narkomana bez chyba perspektywy, takiego człowieka bez perspektywy czasu, nie? To nie jest na zasadzie ja z tego wyszedłem i wam opowiadam tutaj, albo opowiedział mi to jakiś narkoman i ja wam tu przekazuję, nie? Żebyście w to nie popadli. Nie, to jest książka napisana przez kogoś, kto jest jeszcze w środku tego nałogu. Mówię oczywiście o książce Przez ciemne zwierciadło Philipa K. Dicka. To jest powieść science fiction, ale właśnie pisana przez kogoś, kto, no, komu i narkomania, i choroby psychiczne bardzo utrudniły życie. I on jakby w tej książce pisząc, takie mam wrażenie, że cały czas jeszcze z środka daje wyraz wszystkim tym swoim neurozom, teoriom spiskowym, pokazuje rzeczywistość bardzo, ale to bardzo taką, no, szurską dzisiaj można by było powiedzieć. Z drugiej też strony tam są opisy pewnych terapii, które dzisiaj by absolutnie nie przeszły. Wiem, że wielu terapeutów, którzy je stosowali w latach 80., 90., dzisiaj jest bardzo mocno karana. Znaczy karana, ojejku, złe słowo, bardzo krytykowana za to, co robili. Jeśli przeczytacie tę książkę, to zrozumiecie dlaczego, bo to było naprawdę bardzo antyludzkie. To, co być może w dobrej wierze, ale robiono tym ludziom w ośrodkach odwykowych. To, tak jak mówię, jest powieść science fiction, tam chodzi o jakąś nową generację narkotyków, policjantów, którzy w jakichś tam specjalnych kombinezonach właśnie też się poruszają po mieście, żeby nie zostać rozpoznanymi, też wchodzą w ten światek ćpunów, żeby dotrzeć do tych, którzy te narkotyki sprzedają. No, rozwiązanie całej intrygi jest, tak jak już mówiłem, bardzo zaskakujące i takie bardzo, bardzo hołdujące spiskowym teoriom dziejów, ale książka jest porażająca, zwłaszcza z tym apelem na końcu, tym, co autor od siebie pisze. Tytuł sam nawiązuje oczywiście do listów świętego Pawła. Znaczy na pewno do świętego Pawła, tak, chyba do jednego z listów, kiedy on mówi o tym, że oglądamy, widzimy teraz prawdę o rzeczywistości tak jakby przez ciemne zwierciadło, tak? Dopiero kiedy staniemy twarzą w twarz z Bogiem, będziemy mogli go, całą rzeczywistość wtedy poznamy, tak? Jak namacalnie. Bardzo taki platoniczny, piękny cytat zresztą. Piękny tytuł, jest w ogóle jeden z najlepszych tytułów, jakie znam. No i potem oczywiście zaczęły się schody, bo tutaj pani Ania wymyśliła habry. Habry. Niebieskie kwiatki. Ja nie wiem, jak u mnie mówiono na to. Chyba habry. Bławatki, może i bławatki. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, naprawdę.
Absolutnie nie miałem pomysłu. Myślałem o niebieskich okładkach, nic mi nie przychodziło do głowy, ale potem wymyśliłem w końcu, że może pokażę też parę książek, których jeszcze nie przeczytałem, a dopiero, znaczy mam zamiar je przeczytać, ale pasują mi z różnych przyczyn. I skoro chabry, no to modre chyba, tak? Modre. Jest taka książka, która u mnie już bardzo długo czeka na lekturę. Ja wiem, już ją kiedyś pokazywałem. No teraz tak ostrości nie można złapać. Antoni Bajaja, Nad piękną modrą drewnicą. Książka o Morawach, koniec, można by ją nazwać tak, koniec starych czasów w Zlinie albo Morawski Amarkord, czyli lata powojenne, jeżeli, no tak, wojny powojenne na Morawach. Tyle o niej wiem. Podobno bardzo dobra rzecz. Dalej było już tylko gorzej, chociaż nie, no może jeszcze z łopianem nie miałem problemu. Moje skojarzenie tutaj będzie bardzo dziwne, ponieważ łopian, u nas był łopian, mówi się też oset, no tu wszyscy tak jak mówili, że to jest ta kująca, tak, roślina, która kole, odrzuca od siebie, a mi się łopian kojarzy ze strachem. Nie wiem dlaczego, będąc małym dzieckiem, panicznie bałem się łopianów. Ja to pamiętam jeszcze, bo to był taki wiek, powiedzmy około 5 może lat. Pamiętam mniej więcej tę sytuację, jak ja starałem się te liście omijać, paniką wręcz na nie reagowałem. Natomiast co jest w tym wszystkim najdziwniejsze i wręcz jak z horroru, o ile jestem w stanie przypomnieć sobie tę sytuację, absolutnie nie jestem w stanie przypomnieć sobie dlaczego i czego ja się bałem. Nie wiem, po prostu nie mam zielonego pojęcia. To jest tak dziwne wspomnienie. No ale jest potwierdzone, tak? Więc tutaj do łopianu wymyśliłem sobie horrory, książki, które miałyby mnie wystraszyć. Jak już mówiłem, jest jedna książka, która mnie naprawdę w życiu wystraszyła, chyba tylko jedna, i to jest Ring Koji Suzuki. Jeśli oglądaliście film japoński, amerykański, to tak naprawdę nie znacie tej historii. Znaczy znacie jej tylko jej część. Tak naprawdę całą ją wyjaśnia książka i ona chyba... Znaczy film japoński też ma dość mocne zakończenie, podobne do książki, natomiast to książkowe jest lepsze, bo ono jest po prostu pełniejsze. Ona straszy dlatego, że ona pokazuje, co potrafi zrobić człowiek postawiony pod ścianą. Matka, która, czy też ojciec tak w książce, przepraszam, w filmie matka, który ma możliwość uratowania swoich dzieci. I to jest najbardziej przerażające, ale oczywiście ciekawe jest to, że zanim dojdziemy do tego finału, to tam mamy budowanie tego napięcia przez bardzo takie zapadające w pamięć sceny. Pamiętam taką bardzo lovecraftowską scenę, która otwiera w ogóle całą tę historię. Chronologicznie jest najstarsza, kiedy Sadoko, chociaż matka chyba Sadoko, słyszy głos, co się woła z wody i ona tam namawia jednego z chłopów zaprzyjaźnionych, żeby wypłynął z nią łódką w nocy i mają wyłowić posąg, który do niej mówi. No i od tego chyba zaczyna się cała historia. Kapitalna, naprawdę kapitalna książka. Dopisałem sobie jeszcze Przypadłość Sablika, bo ja nie pamiętam, czy ja o tej książce mówiłem, a namawiacie mnie czasami na książki grozy. To miała być ta taka, która mnie tu otworzy na grozę. I nie powiem, to jest dobra powieść. To jest naprawdę dobra powieść, ale ona mnie w ogóle nie wystraszyła. Ja ją czytałem jako taką powieść o kimś chorym psychicznie. I to nawet więcej niż jednej osobie. I w zasadzie tyle. Więc jeżeli szukalibyście dobrej książki, nie tyle o chorobach psychicznych, co takiej, która próbowałaby pokazać sposób myślenia człowieka chorego i zagrażającego przede wszystkim swojemu otoczeniu, no to tak. Natomiast nie jest to jakaś moja literatura, ale doceniam warsztat, zdecydowanie niezła rzecz. Później była Kończyna i tu szczerze mówiąc leżę, przy Kończynie leżę po prostu. Ja nie chciałem już tu kolorami okładek. Jedyna książka, która mi się jakoś kojarzyła z Kończyną i zabijcie mnie. Nie mam po prostu pojęcia dlaczego. To jest zbiór opowiadań Tadeusza Nowaka W puchu Alleluja. Nie wiem, czy tam ktoś zbierał kończynę dla zwierząt, czy co to tam było na tej wsi. Natomiast jest to jeden z moich takich ulubionych polskich autorów okresu PRL-u. Absolutnie niesamowity pisarz, niesłusznie, zdecydowanie niesłusznie zapomniany. O ile zapomniany, bo może rzeczywiście, no nie wiem, jakaś tam moda trochę na niego wraca. Chyba ta jego jedna z bardziej znanych książek, czyli A jak królem, a jak katem będziesz, wydaje mi się, że znaczy ja za nią akurat nie przepadam. Wolę jego inne rzeczy, wolę jego poezję, wolę jego ten realizm magiczny o wsi. Właśnie, jeżeli chcecie zobaczyć, czym się różni realizm magiczny od fantasy, bez definicji, to przeczytajcie Tadeusza Nowaka. To jest facet, który, uważam, pisał w Polsce realizm magiczny, a nie fantasy. No. Bardzo fajny zresztą zbiór opowiadań. Dobra, jednak to chyba nie był taki dobry pomysł na nagrywanie w takich warunkach, bo się robi coraz ciemniej i widzę, że mój aparat już miewa problemy z ostrością, ale może jeszcze chwilę damy radę, bo dużo już w sumie nie zostało. Następną w kolejce mamy trawę. I tutaj też po prostu usiadłem i stwierdziłem, że ja nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, co ja do tego wymyślę. No ale posiedziałem, posiedziałem chwilę, pomyślałem I wpadłem na taki pomysł właśnie książki, której jeszcze nie czytałem, a przynajmniej mi się wydawało kiedyś, że ja ją czytałem, po czym zacząłem ją przeglądać i doszedłem do wniosku, że chyba jednak nie, albo po prostu, nie wiem, zapomniałem zupełnie. To są Niskie łąki. No jeżeli trawy, to oczywiście łąki, więc to są Niskie łąki Piotra Siemiona, podobno jedna z najlepszych książek o latach 90. w Polsce. Problem polega jednak na tym, że ja się bardzo, bardzo się na tę książkę, mówiąc brzydko, napaliłem, ale niestety przeczytałem Bella Ciao. Bella Ciao jest książką, która mogłaby być kapitalnym filmem, gdyby nie to, że autor włożył tam wszystkie możliwe patologie, jakie można sobie tylko wyobrazić i przypiął je nawet może nie tylko, ale głównie tutaj, znaczy, no tak, polskim partyzantom, przy okazji jakimś tam, no nie wiem, rosyjskim żołnierzom Armii Czerwonej, no to są po prostu wszystko chodzące potwory. Jedynym takim światełeczkiem w tym fatalnym, straszliwym świecie jest miłość pomiędzy polską sanitariuszką, gwałconą zresztą regularnie przez dowódcę oddziału, i Niemką, która samotnie wychowuje dziecko. Tak. Natomiast ja mówię, wielkim plusem tej książki jest przede wszystkim to, jak ona jest napisana. I jakby to był taki totalny rozdźwięk. Ja rzadko kiedy na takie książki trafiam, gdzie zachwycałbym się sposobem, tym, jak ona została napisana, wątkami fabularnymi, tym, jak on to po prostu czasami kapitalnie westernowo rozwiązuje i tym, no nie chcę użyć brzydkiego słowa, ale tym błotem, które się na mnie tutaj leje, zupełnie, zupełnie bezpodstawnie. Zupełnie bezpodstawnie. Więc ja nie wiem, czy ja te Niskie łąki będę chciał czytać. No tak, teraz tak, następna miałaby być Babka lancetowata. I tutaj chyba sobie nie zapisałem, co ja do tej babki lancetowatej miałem. Chyba żadnych skojarzeń, bo jedyne, co mi przychodzi do głowy, babką się bawiliśmy w dzieciństwie, to takie liście, które się tam darło. Myśmy sobie nie wróżyli z nich, nie wiem, podobno się z nich wróży. A w ogóle jakby tego z tym nie kojarzę. Natomiast to, że to roślina lekarska, to tak. Natomiast ja nie czytam książek o lekarzach. Nie to, żebym miał coś przeciwko, ale po prostu żadnej nawet nie przypominam sobie, która by na mnie jakieś wielkie wrażenie zrobiła. Więc tę babkę sobie po prostu odpuszczę i przejdę już do ostatniej książki, czyli tutaj były Polne róże albo Polne groszki. Pani Ania mówiła, że to są pięknie pachnące kwiaty.
Ja powiem tak, pięknie pachnący kwiat to dla mnie jest macierzanka. No, macierzanka chyba, tak? Maciejka, nie, to chyba to samo, albo nie, nie wiem. No macierzanka, malwa ewentualnie tak. Natomiast nie kojarzę tych w ogóle. Może rzeczywiście też pięknie pachną. No dobra, i jaka książka? No jaką książkę do róży ja mógłbym podpiąć? Oczywiście Imię róży Umberto Eco. I ja wiem, że to jest książka, która u mnie chyba na YouTubie się jakąś popularnością nie cieszy i napiszecie mi, że jest zła, fatalna i tak dalej, i tak dalej. A ja ją bardzo lubię. A ja ją bardzo lubię i jakoś tak... Znaczy, no, przeczytałem ją bardzo wcześnie, bo ja miałem chyba z 15, 16, no 16 lat miałem, jak ją przeczytałem. Między innymi też po to, że po seansie filmu, który mi się bardzo wtedy spodobał, film to nawet wcześniej obejrzałem, to przeczytałem tę książkę, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, skąd ten tytuł. No bo film sugeruje, że to imię, to jakby to ta dziewczyna, tak? Jej nieznane imię. Oczywiście po przeczytaniu książki okazało się, że nie, zupełnie nie. I co więcej, to tak na dobrą sprawę ja chyba do tej pory trudno jest powiedzieć. Znaczy tam jest ten fragment wiersza średniowiecznego, tak? O róży. Ja sobie tłumaczę to tak, że to jest właśnie rodzaj takiej postmodernistycznej gry, że tak jak róża jest tak wyświechtanym symbolem, że może oznaczać wszystko i nic. I tak powieść jest tak zużytym już gatunkiem według Eco, że można w nią włożyć wszystko i jednocześnie nic. I można to czytać jako wielki traktat filozoficzny, a można to czytać jako po prostu zwyczajny kryminał. Ale ja tę książkę bardzo lubię. Niezależnie od poglądów Umberto Eco, mam zawsze podczas lektury tej książki, ja czytałem ją więcej niż raz, poczucie tego, że Eco jednak średniowiecze kochał i tę miłość w tej książce widać. A jeżeli w jakiejś książce widać miłość do taką, którą ja jestem w stanie podzielać razem z autorem, to ja jestem w stanie bardzo, bardzo dużo wybaczyć, nawet szkalowanie tomizmu i scholastyki. A to już nawet nie muszę mu wybaczać tego. <laughs> Nie, no oczywiście żartuję. Słuchajcie, to by było na tyle. Ja nie będę nikogo wyznaczał. Teraz mam nadzieję udać się w ogóle na urlop. Nie wiem, czy uda mi się coś nagrać w trakcie urlopu. Mam taki plan, żeby zrobić jedną recenzję, bo ja ją obiecałem i chciałbym ją zrobić. Może to dla Was będzie zaskoczenie, może nie, więc postaram się gdzieś tam w jakimś wolniejszym trochę dniu usiąść i coś nagrać i wrzucić, więc przez najbliższe 2 tygodnie pewnie pojawi się jeden film, więcej raczej nie, ale jak wrócę, to już z czymś, mam nadzieję, takim w miarę może ciekawym, uda mi się Was zapoznać. I to by było na tyle. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.